Takie pytanie na początek. Każdy wymienia opinię. A co Jerzemu Snakowskiemu się podobało?
W Krynicy?
Tak, na festiwalu.
Na festiwalu podobała mi się oczywiście publiczność, bo to głównie z nią miałem kontakt.
Ale pomijając publiczność, no bo wiadomo, to jest handel wymienny. Publiczność prowadzący, prowadzący publiczność, a tak, wydarzenie artystyczne.
A, mówi pan o wydarzenia artystyczne. Wie pan co? O, mam takie trzy swoje ulubione wydarzenia. To był tak. Pierwszego dnia to był koncert dzieciaków ze szkoły Suzuki. Tak, taki tam skrzypkowie, wirtuozi mali. Później był świetny występ orkiestry Juventus. No, genialnie, po prostu prowadzeni przez Wojciechowskiego, grali po prostu genialnie. To jest naprawdę, uważam, że to jest najlepsza orkiestra w Polsce. I trzeci koncert na światowym poziomie to była Cecily Norby i Leszek Możdżer. Bez dwóch zdań. Światowy poziom.
To najbardziej. Takie pytanie, czy mały Jurek Ganiający mógł przewidzieć, że kiedyś będzie prowadził takie imprezy?
<laughs> Wie pan co, jak byłem dzieckiem, w ogóle nie myślałem o swojej przyszłości.
Droga życiowa. Czy przypadek?
Zawsze mnie interesował teatr. Nie, jako dziecko lubiłem występować. Lubiłem tam mówić wierszyki, w szkołach zawsze występowałem na akademiach. Tak, gdzieś jakiś pierwiastek showmeństwa pewnie chyba zawsze był.
Czyli można było. Czy Krynica to już jest poziom światowy, czy jeszcze nasz, krajowy? Czy to już jest nasz krajowy?
Nie, nasz krajowy, bez owijania w bawełnę to jest nasz krajowy poziom, bo to są nasze krajowe pieniądze. A się co, no, widziałem też festiwale na świecie, no, które nie dorastały do Krynicy, bo o jakim świecie mówimy, tak? Bo jeżeli porównamy do Salzburga, to wiadomo, że się nie porównamy do najwyższej klasy, wielkich pieniędzy, wielkiej tradycji. Ale to jest festiwal na bardzo dobrym europejskim poziomie. Są lepsze, gorsze momenty, jak na każdym festiwalu. Tym bardziej, że to jest 16 dni, więc muszą być rzeczy gorsze i lepsze.
A co oprócz pieniędzy potrzeba, żeby osiągnąć ten poziom?
Ja myślę, że to musi być, publiczność musi wymagać czegoś coraz lepszego. Publiczność musi być edukowana, musi poznawać, musi mieć kontakt z tym, co jest na świecie, żeby wymagać organizatorów, żeby byli coraz lepsi, żeby zaspokajali ich coraz wyższe potrzeby. Dlatego tak ważna jest edukacja publiczności.
Rozumiem. To tak na koniec. Jurek Owsiak do swoich imprez zachęca rób ta co chce ta. Jedno zdanie, żeby zachęcić młodych do takiej rozrywki, takiej kultury.
Wie pan co, ja nie lubię takich haseł, takich krótkich. No, opera jakby nie jest dla każdego. Jeżeli ktoś nie lubi opery, nie rozumie jej, to znaczy, że ona nie jest do niego adresowana. Opera nie jest na chybcika. Opera jest dla tych, którzy lubią się zatrzymać, którzy lubią refleksję, którzy potrzebują jakiegoś takiego duchowego wsparcia. Nie lubię takich pięciosekundowych, dwusłownych haseł, bo jakby to nie jest istotą opery. Jest taki dowcip o operze, który chyba Możdżer opowiadał wczoraj, że opera to jest coś takiego, co się zaczyna o godzinie 19, jak się godzinę później patrzy na zegarek, to jest 19:15. Opera jest właśnie po to, żeby się zatrzymać. Jeżeli ktoś ma dosyć tego pędu, to właśnie opera jest dla niego.
Rozumiem, czyli dziękuję bardzo za rozmowę. Jesteśmy, rozumiem, dobrej myśli, jeśli chodzi o rozwój opery u nas w kraju. Na zakończenie.
Nie, jesteśmy złej myśli.
Ale dużo ludzi widzę, każdemu się podobało. Sam pan powiedział, że nawet pan, który przyszedł Popelinę zobaczyć, później przychodził. Więc dla mnie to jest optymistyczny akcent.
No tak, no taki Snakowski to jest chyba dosyć mało. Ja nie wiem, ilu jest popularyzatorów oper. Ja mam, no nie mam kolegi popularyzatora na przykład.
No niewielu, to fakt.
To jest gatunek trudny, bo jest drogi, skomplikowany w odbiorze. Nie żyjemy w czasach, które by sprzyjały operze. No mówię, na operę trzeba mieć czas, a mamy go coraz mniej niestety.
Rozumiem. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dzięki.
Jeszcze raz.